Cześć. Pewnie wiele razy mieliście taką sytuację, że się stresowaliście, byliście zmartwieni, co będzie jutro, czy nie wiem, jakimś sprawdzianem, nie wiem, problemami w pracy, problemami finansowymi, czy czymkolwiek takim. Na pewno się stresowaliście, jak każdy. Albo po prostu boicie się o przyszłość. Ja też się bałem. Tylko wiecie, musimy pamiętać, że Bóg jest zawsze z nami i On nam zawsze pomoże. To nie jest tak, że Bóg nam pomaga tylko w jakichś wielkich sprawach, ważnych jakichś takich, czy po prostu, czy to, nie wiem, że to go nie obchodzi, nie interesuje. Nie. On nam chce pomóc w każdej sprawie. Jeśli jest jakiś problem, to idziemy do Niego i On nam w tym pomaga. I to jest absolutnie nieważne, czy to sprawdzian, czy jakaś praca domowa, czy problemy finansowe, nie wiem, problemy w pracy, czy cokolwiek. To On nam z tym pomoże. On o nas dba. I trzeba też pamiętać, że On jest wszechobecny i jest z nami wszystkimi naraz. Więc nie myślcie sobie, że nie wiem, że o, Bóg ze mną nie jest, Bóg nie ma dla mnie czasu, czy to jest zbyt jakaś, zbyt błahostka, żeby z tym iść do Boga. Jak masz jakiś problem, to idź do Boga. On ci z tym pomoże. On, on sam powiedział, że każdy, kto ma właśnie jakieś problemy, czy ma ciężar właśnie, to pójdźcie do Niego i On wam da spokój i da wam spokój i was, i wam pomoże z tym, przeprawi was przez to. To nie jest tak czasem, że On problem usuwa, ale On wam z tym pomoże przez niego przejść. Jeśli macie jakiś problem, boicie się o coś, poproście Boga o pomoc. On wam da spokój i wam pomoże z tym problemem. Ja to mówię na własnym przykładzie. Kiedyś strasznie się stresowałem o przyszłość, o jutro, nie wiem, jakiś sprawdzian miałem w szkole czy coś. A odkąd zacząłem ufać Bogu po prostu, oddałem Mu swoje plany i wszystko, to już się nie boję, bo wiem, że On mi z tym pomoże, On o mnie zadba i On da mi dobre, dobrą przyszłość, bo On jest kochającym Ojcem. Pamiętajcie, że On wysłał swojego jedynego Syna, żeby za nas, za nas umarł w męczarniach, choć byliśmy Jego wrogami. No czego więcej potrzebujecie, no? To to jest ostateczny dowód miłości.